Witajcie serdecznie na kanale Koreańskie Piękno i Zdrowie. To przestrzeń, w której prezentujemy produkty firmy Atomy, wyjątkowe kosmetyki i suplementy wellness inspirowane koreańską filozofią dbania o ciało i umysł. Atomy Evening Care 4 Set to czterostopniowy, wieczorny rytuał oczyszczania skóry rodem z Korei, zaprojektowany tak, by zapewnić efekt domowego spa przez cały rok. W skład zestawu wchodzą cztery komplementarne produkty: Deep Cleanser, Foam Cleanser, Peeling Gel oraz Peel Off Mask. Każdy z nich pełni odrębną funkcję w procesie pielęgnacji. Od dogłębnego demakijażu, przez właściwe oczyszczenie, delikatne złuszczenie, aż po oczyszczającą maskę Peel Off. Razem tworzą kompleksowy system oczyszczania i regeneracji skóry, który ma za zadanie dokładnie usunąć zanieczyszczenia, a jednocześnie odżywić i poprawić kondycję cery. Producent podkreśla, że regularne, sumienne stosowanie wszystkich czterech kroków zmniejsza podrażnienia i nie narusza bariery ochronnej skóry, dając efekt czystej, nawilżonej i promiennej cery każdego dnia. Uwaga! Informacje o składnikach i właściwościach pochodzą ze źródeł oficjalnych Atomy oraz z niezależnych recenzji użytkowników i ekspertów. W materiale przytoczono zarówno pozytywne, jak i negatywne opinie dla zrównoważonej oceny. Krok pierwszy. Deep Cleanser. Atomy Deep Cleanser to kremowy preparat do demakijażu i wstępnego oczyszczenia skóry. Stosuje się go na suchą skórę, masując twarz, aby rozpuścić makijaż, sebum i zanieczyszczenia z porów, po czym produkt należy zetrzeć chusteczką lub spłukać letnią wodą. Ten krok odpowiada pierwszej fazie dwuetapowego oczyszczania, olejowej, i ma za zadanie usunąć tłuste zanieczyszczenia, filtry przeciwsłoneczne oraz cięższy makijaż, przygotowując skórę do dalszego mycia. Formuła preparatu oparta jest na emolientach i składnikach rozpuszczających makijaż, ale zawiera też szereg naturalnych ekstraktów roślinnych o działaniu pielęgnacyjnym. Pełny skład obejmuje m.in. paraffinum liquidum, olej mineralny, petrolatum, wazelina i isopropyl myristate jako bazę rozpuszczającą zanieczyszczenia, a także woski, pszczele cera alba, beeswax i roślinne, zapewniające poślizg przy masażu skóry. Oprócz substancji bazowych i emulgatorów, produkt jest bogaty w ekstrakty ziół i witaminy. Pozwólcie, że przedstawię teraz jego bogaty skład. Panax Ginseng Root Extract, żeńszeń, jeden z flagowych składników, bogaty w antyoksydanty i saponiny, wspomaga odżywienie skóry i mikrokrążenie. Żeńszeń znany jest z działania przeciwstarzeniowego i ujędrniającego. W formule Atomy ma pomóc rewitalizować poszarzałą, zmęczoną cerę, nadając jej jędrność i zdrowy wygląd.
Ginkgo biloba Leaf Extract, miłorząb, działa jako antyoksydant i stymulator krążenia. Producent podkreśla, że ekstrakt z miłorzębu wraz z żeńszeniem pomagają utrzymać odpowiednie nawilżenie i jędrność skóry, szczególnie skóry dojrzałej lub pozbawionej blasku. Camellia sinensis Leaf Water, zielona herbata, woda, ekstrakt z zielonej herbaty jest źródłem polifenoli o działaniu przeciwzapalnym i przeciwbakteryjnym. W Deep Cleanser ma za zadanie oczyszczać i odświeżać skórę, przyczyniając się do czystego i klarownego kolorytu cery. Zielona herbata pomaga także w łagodzeniu podrażnień i może zapobiegać drobnym niedoskonałościom. Daucus carota sativa root extract, marchew. Ekstrakt z korzenia marchwi jest bogaty w beta-karoten, prowitaminę A oraz przeciwutleniacze. Według informacji Atomy ekstrakt z marchwi w połączeniu z witaminą E pomaga zachować elastyczność skóry, odżywia ją i dodaje zdrowego blasku. Marchew wspiera regenerację naskórka i może delikatnie rozjaśniać poszarzały koloryt. Tocopheryl acetate i tokoferol, witamina E, stabilna forma witaminy E, silnego antyoksydantu. Witamina E chroni lipidy skóry przed utlenieniem, wspiera barierę naskórkową i działa przeciwstarzeniowo. W recepturze pełni funkcję konserwującą lipidowe składniki, a przy okazji pomaga skórze zachować nawilżenie i sprężystość. Centella asiatica extract, wąkrota azjatycka, choć w materiałach marketingowych Atomy główny nacisk położony jest na żeńszeń, miłorząb, herbatę i marchew, warto zauważyć obecność ekstraktu z wąkroty. Centella działa kojąco, przyspiesza gojenie się drobnych zmian i wspomaga syntezę kolagenu, co wpisuje się w przeciwzmarszczkowe i łagodzące właściwości tego produktu. Ceramid NP. Ceramid identyczny z występującym w skórze, który pomaga odbudować i wzmocnić barierę hydrolipidową. Obecność ceramidu w Deep Cleanser chroni skórę przed wysuszeniem podczas demakijażu oraz wspomaga regenerację po oczyszczeniu. Podsumowując, Deep Cleanser ma formułę kremowego olejku myjącego opartą na bezpiecznych dla skóry emolientach, olej mineralny, wazelina, olej makadamia i woskach, wzbogaconą o kompozycję ekstraktów ziołowych i witamin. Kluczowe składniki aktywne: żeńszeń, miłorząb, zielona herbata, marchew, witamina E pełnią funkcje antyoksydacyjne, odżywcze i stymulujące mikrokrążenie, dzięki czemu oczyszczanie ma jednocześnie działać pielęgnacyjnie. Formuła zawiera również substancje łagodzące i ochronne jak centella czy ceramid, aby proces demakijażu był delikatny dla skóry wrażliwej.
Atomy Evening Care Deep Cleanser służy przede wszystkim do rozpuszczenia makijażu i zanieczyszczeń tłuszczowych nagromadzonych w ciągu dnia. Przy kontakcie ze skórą i masażu krem zmienia się w oleistą konsystencję, która wymiata ze skóry resztki podkładu, kremów SPF, sebum i brud osadzony w porach. Producent zaznacza, że Deep Cleanser usuwa makijaż i czyści pory, rozpuszczając zanieczyszczenia, a przy tym głęboko nawilża i pozostawia skórę przyjemnie miękką. Masaż twarzy tym preparatem nie tylko oczyszcza, ale też pobudza krążenie krwi w skórze. Zgodnie z ideą domowego spa warto poświęcić minutę na koliste ruchy, co ma poprawić dotlenienie komórek i witalność cery. Dzięki zawartości odżywczych ekstraktów po spłukaniu skóra nie jest ściągnięta ani sucha, lecz elastyczna i gładka w dotyku. Deep Cleanser jest polecany dla wszystkich typów skóry, zwłaszcza tych, które codziennie stosują makijaż lub kremy z filtrem, niezbędne do dokładnego zmycia. Jego bogata, natłuszczająca formuła sprawia, że produkt przypadnie do gustu osobom o skórze suchej i dojrzałej, które od oczyszczacza oczekują również właściwości nawilżających i przeciwzmarszczkowych. Zawartość żeńszenia i witaminy E czyni go atrakcyjnym także dla skóry pozbawionej jędrności i blasku. Po regularnym stosowaniu cera zyskuje bardziej napięty, jędrny wygląd i zdrowy koloryt. Co istotne, pomimo olejowej bazy, kosmetyk ten nie powinien pozostawiać tłustej warstwy, jeśli jest prawidłowo zmyty za pomocą wody lub tkaniny. Skóry tłuste i mieszane również mogą korzystać z dobrodziejstw dwuetapowego oczyszczania. Usunięcie nadmiaru sebum olejowym cleanserem może zapobiegać zapychaniu porów i powstawaniu niedoskonałości. Należy jednak pamiętać, by po Deep Cleanser zawsze użyć drugiego kroku, Foam Cleanser, celem całkowitego zmycia wszelkich pozostałości olejowych, co jest standardem w metodzie Double Cleansing, dwuetapowego mycia twarzy. Użytkownicy zauważają, że konsekwentne stosowanie Deep Cleansera wieczorem przekłada się na poprawę ogólnej kondycji skóry. Skóra staje się lepiej oczyszczona z zaskórników i mniej podatna na wypryski spowodowane zaleganiem resztek makijażu. Dzięki składnikom aktywnym cera nabiera zdrowszego kolorytu. Ekstrakty z żeńszenia i zielonej herbaty działają rozjaśniająco na poszarzałą skórę, redukując oznaki zmęczenia. Dodatkowo masaż kremem demakijażowym wieczorem to chwila relaksu, która może wspomagać redukcję napięcia mięśni twarzy, co pośrednio sprzyja efektowi przeciwzmarszczkowemu. Producent obiecuje efekty w postaci jędrniejszej, czystszej i bardziej promiennej cery przy codziennym stosowaniu tego rytuału.
Większość użytkowników chwali produkt za skuteczność w usuwaniu makijażu oraz przyjemne odczucie na skórze po użyciu. Przykładowo, według recenzji umieszczonej na blogu GUMAC Blogspot, już po miesiącu stosowania cera stała się gładsza, jaśniejsza i wyglądała młodziej. Autorka zauważyła widoczne rozjaśnienie przebarwień i ogólną poprawę jakości skóry w porównaniu do stanu sprzed kuracji. Użytkownicy podkreślają, że po użyciu tego olejku myjącego skóra jest niezwykle miękka i gładka, jak po aplikacji kremu nawilżającego. Wiele recenzji zaznacza też poprawę czystości porów. Deep Cleanser przy regularnym masażu pomaga wyciągać zanieczyszczenia i usuwać zaskórniki. Jeden z testerów stwierdził, że produkt czyści nawet głęboko osadzone brudy i wyciąga wągry lepiej niż inne znane mu preparaty. Nie brakuje jednak również głosów ostrzegawczych. Ponieważ formuła zawiera parafinę, woski i oleje, cera trądzikowa lub skłonna do zapychania porów powinna obserwować działanie preparatu na skórze przy pierwszych użyciach. Pojedyncze osoby zgłaszały, że produkt wywołał u nich pojawienie się zamkniętych zaskórników lub drobnych wyprysków, zwłaszcza gdy nie został dokładnie zmyty. Pewna recenzentka zwróciła uwagę na ciężkość i tłustość produktu, choć skutecznie zmiękcza i oczyszcza, to dla skóry bardzo tłustej sam olej mineralny może być zbyt obciążający. Z tego względu kluczowe jest zastosowanie po nim pianek i dokładne spłukanie resztek. Kosmetolodzy zauważają, że Deep Cleanser ma w składzie substancje mogące podrażniać posiadaczy skóry wrażliwej, np. kompozycja zapachowa, potencjalne alergeny. W jednej z analiz stwierdzono, że formuła zawiera dość dużo potencjalnie drażniących składników i nie będzie najlepszym wyborem dla cer ekstremalnie wrażliwych lub trądzikowych. Mimo to znaczna większość opinii, zarówno użytkowników domowych, jak i ekspertów K-Beauty, jest pozytywna. Podkreślana jest wysoka skuteczność demakijażu bez wysuszania skóry. Dla wielu osób produkt ten stał się ulubieńcem i elementem codziennego rytuału, a niektórzy używają go od lat, ceniąc stabilne rezultaty, wygładzona, dobrze oczyszczona cera bez podrażnień. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Jeśli był dla Was pomocny, zostawcie komentarz, polubcie i zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.